Cześć, dzień dobry, witam Was w nowym dniu. Czy będzie piękny? Zobaczymy. Czeka mnie dzisiaj kilka fajnych rzeczy. <laughs> Niefajnych też. Właśnie. Kurczę, jak zaczynałam przed chwilą nagrywać, to w ogóle to było cichutko. Wybaczcie te hałasy. No właśnie, u nas remont trwa i chciałam Wam powiedzieć, chciałam Wam powiedzieć o tym, że musiałam przy-, się przyzwyczaić do tego, że cały czas ktoś jest za oknem, cały czas ktoś tu krąży. Muszę pamiętać o tym, żeby nosić szlafrok, muszę... Miałem dzisiaj wspaniały dzień, ja już jestem po rozciąganiu, po śniadaniu, nie robiłam dzisiaj treningu, bo nie miałam ochoty. I mam nowy mikrofon, jak widzicie, testujemy go, zobaczymy, czy dźwięk jest ok, czy Wam się spodoba, jeżeli tak, to zostanie ze mną na stałe. Nawet nie macie pojęcia, jak bardzo chciałabym Wam powiedzieć o mojej ukochanej linii z Bielenda Professional, która nazywa się Peptide Lift. Ja ostatnio używam ich produktów i na dzień, i na noc, także mam dwa rytuały pielęgnacyjne, ale przy tym hałasie w ogóle no. Powiem Wam tylko, co nakładam pod makijaż, a później zrobimy tak, ja Was zabiorę do Sopotu, tam spędzimy bardzo dobry czas z bardzo fajną osobą, pójdziemy na pyszne jedzenie, może nawet coś fajnego przymierzymy, bo muszę sobie kupić outfit na jutrzejsze nagrania. Um, jak wrócimy, to zmyję makijaż i Wam opowiem więcej. To serum krem pod oko to jest taki game changer, słuchajcie, z peptydami i kofeiną. Ja uwielbiam kofeinę w produktach pod oko. Jak on odbija światło, dobrze moja skóra teraz wygląda, naprawdę. Jeżeli chodzi o produkty przeciwstarzeniowe, to peptydy są zaraz za retinolem. Jeżeli chodzi o skuteczność właśnie w działaniu przeciwzmarszczkowym i o to, jak są pożądane. Wam szybko tylko powiem, co nakładam pod makijaż. Takie leciutkie serum żelowe, które poza peptydami ma też kwas hialuronowy, bardzo dobrze nawilża. Super jest właśnie pod S P F. O Jezu. W ogóle zapach tych kosmetyków, ta, te wszystkie linie Professional od Bielendy, to jest złoto. To są produkty premium, to są produkty deluxe w super cenach i jeszcze teraz będzie promocja, ale to naprawdę powiem Wam później, jak wrócimy. Kazik, cześć, cześć, nie bój. Kaziu, kochasz mnie? Kochasz mnie? Gdzie ty poszedłeś? Sopot dzisiaj jest piękny.
Generalnie Sopot jest zawsze piękny, ale dzisiaj po prostu e, wspiął się na wyżyny bycia urokliwym. Naprawdę jest przecudnie. Oczywiście słońce dużo dodaje, wiadomo, ale też rozwijająca się wiosną przyroda, dużo zieleni. A ja, słuchajcie, przyjechałam chwilę wcześniej i wpadłam się do moich przyjaciół na kawę. Yy, taką, wiecie, przed pracą na rozruch. Akurat byli w domu, zaparkowałam u nich właśnie yy, przed wejściem. Także cudnie, cudnie. Nie wiem, czy pamiętacie, jak nagrywałam odcinek w tym H and M-ie, kiedy wszystkie sklepy były zamknięte, a on jako jedyny właśnie pozostał otwarty. Także mam takie wspomnienie z tego miejsca. Dzień dobry, skąd ja... Boże, jak to wyglądasz. Jaka piękna.
Wiosna się zrobiła w końcu w Gdyni, w Sopocie.
Ale
Jest przepięknie, więc można gołe nogi.
ślicznie wyg- masz gołe nogi w ogóle, ale ten komplet jest taki piękny. I tak pasujesz do tego działu tutaj.
Zobaczcie, jaka, jaka piękna bluzka.
Piękna jest, no. Ale zobacz ten komplet biały.
Też ładnie.
Piękny, dziewczyna lodziarza. Bardzo ładna, fajna koszula. Jest już budka Vogue'a, zaraz wam pokażemy, w którym ona znajduje się miejscu naprzeciwko hotelu Sofitel Grand. Tutaj są parasole, strefa wypoczynkowa i zobaczmy, co znajduje się w tym roku.
Strefa wypoczynkowa.
Może coś nowego? Nie, wygląda to tak samo. Także tutaj można sobie zrobić foteczkę, jeżeli ktoś nie wie. Nad nami piękne niebo. To jest, słuchajcie, hit. Zobaczcie, jak się opaliłam. Jadłeś naleśniki? Pyszne były? To jest, słuchajcie, ich Nikt tak jak mój mąż nie potrafi mnie zdenerwować, jednocześnie nikt tak jak mój mąż nie potrafi mnie zaskoczyć. I on po tylu latach cały czas ma dla mnie różne niespodzianki w zanadrzu i przed chwilą właśnie mi oznajmił, że dzisiaj mam nie robić kolacji, bo zabiera mnie na kolację. Umówił się z naszymi przyjaciółmi, będziemy mieć miły czas, będzie wspaniale. Szkoda tylko, ja oczywiście bardzo się cieszę i doceniam, ale wiecie jak to jest, jak człowiek sobie zaplanuje coś innego. Właśnie chciałam skończyć, że szkoda tylko, że mój plan na dzisiejszy dzień był taki, że robię demakijaż, pokazuję Wam moje wspaniałe kremy. Zaraz Wam powiem o produktach, które są naprawdę totalnym sztosem. I potem siadam w ogrodzie z książką, czytam teraz tak dobry kryminał, że po prostu ja myślami jestem dzisiaj pół dnia w tej historii z książki. Um, I tak, czy, czytanie poczeka, a wieczorem, jak już słońce zajdzie, to miałam posiedzieć przed komputerem. W ogóle jak jest taka ładna pogoda, to ja często odwracam kolejność dnia i właśnie to, co mam do zrobienia, takie nudne rzeczy przed komputerem, robię jak słońce zajdzie, czyli często mi się zdarza pracować wieczorami i ktoś może powiedzieć, że to jest niezdrowe, a ja na przykład to lubię. Albo właśnie z samego rana, tak jak wstaję teraz między piątą a szóstą rano, polecam. Tak, jeżeli ktoś nie wie, to ja tak już no, od jakiegoś czasu z przerwą na chorobę, no bo wtedy spałam trochę dłużej, ale teraz kolejny tydzień, znowu dzisiaj wstałam akurat trochę później, bo o szóstej. <laughs> Jak to brzmi, ja sama nie mogę w to uwierzyć. Nagram Wam na ten temat film. Ja tymczasem wracam do serii Peptide Lift, bo będę nakładać takie bardzo silnie skoncentrowane serum na twarz. Słuchajcie, jeżeli Wy się boicie peptydów, to przestańcie się bać, dlatego że peptydów możemy używać cały rok i tak naprawdę w każdym wieku. I nawet jak młodsza osoba zauważy, że skóra przestanie już być taka jędrna jak kiedyś i zauważy, że właśnie pojawiają się jakieś oznaki starzenia, to już po taką serię można śmiało sięgnąć. Szczególnie, że teraz z okazji Dnia Mamy jest promocja i te produkty Bielenda Professional możecie kupić dwadzieścia sześć procent taniej do dwudziestego szóstego z kodem mama dwadzieścia sześć u nich na stronie, ale one też są do kupienia w Rossmannie, także normalnie wchodzicie do Rossmanna i spółki. Ja Wam naprawdę serdecznie polecam tę serię. Krem pod oko, który Wam już pokazywałam, zaraz go nałożę. No i to jest e, totalny hit. Ten koncentrat ma bardzo silne działanie przeciwzmarszczkowe i rewitalizujące, więc jest fajny i dla mamy, i dla córki. Ja bym spokojnie takie produkty mogła kupić mojej mamie również właśnie do skór bardziej dojrzałych, one są dedykowane. I to, jak on pięknie skórę napina, w ogóle moja skóra bez makijażu wygląda tak ładnie. Jak patrzę na siebie w podgląd, to mam wrażenie, że mam jakiś tutaj filtr włączony, ale nie mam. No tutaj mamy bardzo fajną konsystencję, bo on jest bardzo bogaty, ale też lekki.
więc szybko się wchłania, nie pozostawia takiej męczącej, tłustej warstwy na buzi. No i ma w składzie pięć procent stężenia synkol z peptydem miedzi, który jest bardzo ciekawym składnikiem, który jest bardzo silny, jeżeli chodzi o właśnie działanie anti-aging i też skórę ładnie regeneruje, rewitalizuje, więc warto zwrócić uwagę na ten składnik w kosmetykach. Producent zaleca, żeby nakładać ten produkt na noc przy wieczornej pielęgnacji, co też ja uczynię. On właśnie bardzo dobrze działa w nocy, kiedy skóra ma swój czas regeneracji, ale jeżeli potrzebujecie takiego mocniejszego działania anti-aging również na dzień, to jak najbardziej pod krem z filtrem można go używać, ale ja Wam pokazywałam, że ja na dzień używam tego lżejszego produktu w postaci takiej bardziej żelowej, aczkolwiek teraz Wam pokażę, jak on się fajnie wchłania. Skóra ma naturalny, piękny glow i wygląda bardzo zdrowo. Już po kilku dniach zaczynamy widzieć efekty. Tam oczywiście też to serum pod oko, którego można używać po prostu jako kremu. Zwróćcie uwagę na to, jak ciekawą ma konsystencję i on naprawdę odbija przepięknie światło. I co też w tych kosmetykach mi się podoba? No możecie zrobić pauzę i napisać, co jest dla mnie absolutną wisienką na torcie, jeżeli chodzi o tę serię. No właśnie, zapach. One pachną bardzo elegancko, luksusowo, ale też dyskretnie. Zapach nie jest męczący. Wiecie, że dla mnie to jest ważny aspekt. Chodzi o sam skład tego serum, to mamy trzy procent peptydów i pięć procent ekstraktów roślinnych, między innymi z żeńszenia, no i też wspomniana wcześniej kofeina, guarana i imbir. Focus to jest właśnie ten składnik, który sprawia, że światło się tak ładnie odbija. I zobaczcie, ja wchodzę na kolację, moja skóra wygląda tak dobrze, że ja nie muszę w ogóle się malować, więc też nie będę tego robić. Nakładam też, żeby wykończyć tę pielęgnację wieczorem, krem peptydowy. On ma też trzy rodzaje peptydów, również ma piękny zapach i ciekawą formułę, bo z jednej strony jest dość bogaty i ma taką konsystencję śmietanową, ale również szybko się wchłania. Polecam tę serię do wszystkich cer starzejących się, poszarzałych, które gdzieś tam swoją jędrność już zaczynają tracić. Jestem naprawdę bardzo zadowolona i nie będę ukrywać, że też jestem zaskoczona, bo nie spodziewałam się, że marka Bielenda Professional wypuści tak fenomenalną linię produktów, które nie dość, że bardzo dobrze działają, to jeszcze dają takie poczucie um, przyjemności w samym stosowaniu, takie poczucie luksusu, można rzec, właśnie ze względu na te zapachy, piękne opakowania yy, i tyle. Także user experience jest na bardzo wysokim poziomie. Ja Wam oczywiście pod filmem zostawiam linki.